Ponoć jak zdejmę czapkę, wyglądam jak łysy Zenek Martyniuk. Dlatego pozwolę sobie zaśpiewać. La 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 la. To jeszcze raz. La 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 la. Jakby co to wiesz, gdzie mnie szukasz?
Pierdolnięty, miewam momenty, kiedy jak każdy I wiem, że jestem przejęty przez resztę, jest mi to obojętne.
depczę po trupach. Jak ubiegły Sylwester.
Lekcja pierwsza wiedzy o społeczeństwie podległym ojczyźnie Serce jak dobre, to wie, że świat jest zły, a jak ciemny, to zapyta, kto go zmieni.
niepodległej. Jak nie ty,
zna się z nim, to zło konieczne. Idąc po do lepszych, zrobią dla ciebie skok Nowe trendy to błąd, ale skąd stare zęby chcą wziąć do ręki.
jak stepczy.
Nowy prąd Po kruchej powierzchni niedostępnej dla obcych, miejsca, których nie zna
jak cewka Tesli. wirtualnych oczy. Są momenty,
kiedy jak każdy depcze po trupach.
Pierdolnięty.
Jakby co to wiesz, że mnie szukasz.
If you follow the leader, who says you need to swallow the seed you take from
I cały Wrocław wszyscy razem!
If you follow the leader, who says you need to swallow the seed?
To teraz wszyscy jeszcze razem. I ten gruby, ten chudy i nasz wzór piękna. Grałem dla 3000 i dla 30 osób, a i tak robię swoje dla tych kilku ziomów znowu nie zależy mi. Nie jestem poetą jak większość, skurwysyny się może, może śledzą na splendor. Owczy pęd, gdzie jest pany ten trusku? Hipokryci robią hajs, jeszcze mamy i współczuć. Emo rap samobójców w ubraniach od sponsora, ciężko mi uwierzyć w dramat. Żurnala pora. Widzisz gamonie, czekają na mój zgon w myślach, przejmując sceny jakby kurwa było co. Wow. Też liczyłem życie, byli rzeczy tyłem, to nie tak brat wygląda, to nie parking zrywek. Antyglobaliści w Nike'ach pierdolą zdrajca. Zamiast wspomóc Afrykę wybierają Starbucksa. Mały świat dużych nas, psychologia tłumu, mali ludzie dużych nas. Legalne pranie mózgu, a miało być tak pięknie. Swoje trzeba ocierpieć, by móc dojść po swoje. Chociaż młodzi i tak zbyt szybko kończą opiekę. Póki co nasza ziemia jest wciąż naszym domem.
If you follow the leader, who says you need to swallow the seed you take from the
To teraz wszyscy razem.
If you follow the leader, who says you need to swallow the seed you take from the
To jeszcze raz. I Ten łysy i tych dwóch ogierów. Nie odejdę stąd, nie odejdę stąd, nie odejdę stąd pod byle pretekstem. Nie odejdę stąd, nie odejdę stąd, nie odejdę stąd pod byle pretekstem. Nie odejdę stąd, nie odejdę stąd, nie odejdę stąd pod byle pretekstem. Nie odejdę stąd, nie odejdę stąd, nie odejdę stąd pod byle pretekstem. Jeśli kolor to zieleń jak buty, to stary słyszysz beat, to Emado, jeśli skrecze, jak maszyna, to lata, jeśli skrzypce, Yamaha jak potrawa, to tata, jeśli napój, herbata. Mój kraj to Polska, mój bohater, kraj to mój fart, nie dodatka, mój skarb to nie auto, moja twierdza, to studio, moje brzmienie, surowe mój materiał, to buto noszę pasy lepsze sobie, jak batonik, to party, jak znajomi, to blanty, jak masz koni, to skarty, jeśli dzwonisz, podarty. Mój styl to masko, jak w klubie, to nocą, jak mix, to z jeśli trunek, alkohol, jak miasto to tylko Wrocław. Jeśli mówi, to zawsze serce, dlatego nie odejdę stąd pod byle pretekstem. Nie odejdę stąd,
nie odejdę stąd,
nie odejdę stąd pod byle pretekstem. Nie odejdę stąd,
nie odejdę stąd,
nie odejdę stąd pod byle pretekstem. Nie odejdę stąd,
nie odejdę stąd,
nie odejdę stąd pod byle pretekstem. Nie odejdę stąd,
nie odejdę stąd, nie odejdę stąd pod byle pretekstem.
Ostry i Wrocław, czyli rap jeden weekend. Dla siebie, dla żon, naszych braci i liter. Ryjemy psychikę jak to Silver z Red Bullem. Jeśli jesteś hejterem, to pocałuj mnie w kulę. No to 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Mamy skarb jak piraci, czyli sygnał w orkiestrze. Dlatego nie odejdę stąd pod byle pretekstem. Nie odejdę stąd,
nie odejdę stąd,
nie odejdę stąd pod byle pretekstem. Nie odejdę stąd,
nie
nie odejdę stąd pod byle pretekstem. Nie odejdę stąd,
nie odejdę stąd,
nie odejdę stąd pod byle pretekstem. Nie odejdę stąd,
nie odejdę stąd,
nie odejdę, bo mam wsteczną anoreksję.